Nie krzycz, tylko się bawimy.
W co?
W pochowanie klauna.
Nie chcę się w to bawić!
A ja bardzo bym chciała.
A tak umiesz? Bez problemu.
Nie wyglądasz jak wróżka. Może temu, że nie jestem wróżką? Chrum. Oj, przepraszam. <laughs> A ty przypominasz mi moją przyjaciółkę, owieczkę Suzy. Oho, a czym? Jesteś taką owcą jak i ona.
Ej, ludzie!
Musimy wybrać przewodniczącego Akademii Potworów! Po co?
Nadaję wiadomość głosową.
Mam dość tych straszydeł decydujących o wszystkim. Niech wybiorą jakiegoś kozła ofiarnego na swojego prezydenta. Prezydent? To nie brzmi magicznie. Pepa nie lubi pracować. Pepa lubi się bawić.
Nigdy nie sądziłam, że to powiem, ale zgadzam się z Chrumkaczem. Ta stara baba chce się zabawić naszym kosztem.
Powinna była najpierw spróbować szantażu. Może ktoś by się na to nabrał. Albo przeszedł od razu do gry.
Ktoś powinien być prezydentem. A, zapomniałem.
Ktokolwiek zostanie prezydentem, nie będzie musiał chodzić na zajęcia i na zawsze będzie doskonałym uczniem. Muszę znaleźć Suzy.
Ja też muszę iść,
Ja zapomniałem trąbki.
Ja też muszę lecieć.
A może ja zostanę prezydentem? Czekajcie na mnie! Mam nadzieję, że to pudełko burgerów, bo od rana mam ochotę na coś tłustego do jedzenia. Pokaż to.
To na sztuczkę! A!
Gdzie schowałeś moje burgery?
Tam nigdy nie było burgerów, tylko moja sztuczka.
Ej, nie zamydlaj mi oczu! Zjadłeś moje burgery. Teraz musisz kupić pudełko nowych.
No ale to nie ja.
Poznajcie nowego prezydenta Akademii! To ja!
A kto cię wybrał?
Au!
Chyba jakieś bezmózgi.
<laughs> Głupia calineczka! Sama wybrałam siebie!
No przecież mówiłam.
Ponieważ jestem nowym prezydentem, rozkazuję wszystkim uczyć się magii! A więc to wy, bo ja już umiem.
Mam nadzieję, że to nie ty tego uczysz.
Głupi klaun! A kto inny? Oczywiście, że ja! Zaczniemy już teraz! Oj, nos się złamał. Abra, szwabra, kadabra! Teraz będziesz pierdział brokatem! Woohoo! <laughs> Oho! Nie wiedziałam, że klauny potrafią pierdzieć ustami. A tobie przydałoby się trochę magii urody.
Co?
Powtarzaj za mną. Raz, dwa, trzy, buzię nową miej.
I tak jestem supermodelką. Nie potrzebuję tego badziewia. Raz, dwa, trzy. Aktualizacja twarzy!
Chyba nic się nie zmieniło.
Coś ty zrobiła! Teraz jestem stara i pomarszczona! I tu też.
A co? Coś się zmieniło? Co za magiczna rzecz! A, co za gruby mol! <gasps> Nie jestem molem, tylko wróżką Blum Blum! Nie pozwolę ci zjeść tego futra! Jest moje! A ty co chcesz zrobić z tymi futrami? Nie jesteś magiczna! Przynajmniej mam magiczną packę na mole! Zatrzymaj się!
Jestem pierwszy w kolejce, żeby pacnąć tę muchę!
Mierzysz mnie, żeby mi kupić nową sukienkę? Nie, nowe łóżko. Chrum?
Pepa, pomożesz mi?
Jasne.
Potrzymaj!
Będzie ci pasowało, zwłaszcza w piekarniku.
Ej, magicy z odpustu, zostawcie to, co teraz robicie, bo mam ważne ogłoszenie.
Tylko się pośpiesz, bo kolacja może zmądrzeć i uciec.
No, krótko mówiąc, w roli prezydenta nikt nie sprawdzi się lepiej niż ja.
Zgadzam się, jeśli jesteś jedynym, który tu zostanie.
I dlatego musicie na mnie zagłosować.
A w ogóle co z kampanią?
No wiesz. Głosujcie na mnie, to każdy dostanie kebaba normalnie. Odwołamy wszystkie zajęcia i urządzimy polowanie na nauczycieli.
Dobrze, polowanie brzmi nieźle.
Słyszałaś? Kebab dla każdego! Lepiej zadzwoń po przyjaciół, bo ciebie może nie starczyć.
Babciu! Chodź tutaj!
Dzień dobry, wnusiu! <laughs>
Poznajcie, to moja babcia. Płacicie jej kapustę, a ja się upewniam, że nikt nie ma do was problemów.
Uwielbiam kopać, to taka świetna zabawa!
A ja lubię wieprzowinę. Jest taka pyszna.
Zostaw mnie w spokoju, on się ze mną droczy!
Najpierw płatność, potem ochrona. Babciu, do roboty.
<laughs>
Słucham. Mam znajomego, który oszaleje na sam twój widok. Dać ci adres? Interesy z tobą to przyjemność. Wzajemnie, kochanie. Wiesz, gdzie pracowałam, świnko? Nie! Pracowałam w mięsnym. Chrum?
Dawaj kasę!
No dobra.
Całą kasę!
Ty w ogóle wiesz, z kim rozmawiasz, tchórzliwy draniu? O, co tam, babciu? Zebrałaś kapustę?
Aha, mimo że jest poza sezonem, wnusiu.
A to co?
Kapusta, jak prosiłeś.
Babciu, ty już całkiem oszalałaś.
<laughs>
Stara wariatka.
Głupiec. A mi to wystarczy na nowego smartfona.
Teraz na pewno wszyscy na mnie zagłosują. <laughs> Co się dzieje?
Zostaliśmy porwani.
Super!
Jestem nowym prezydentem Akademii.
A kto cię wybrał?
A, my. No tak, zupełnie zapomniałem. A każdy prezydent potrzebuje ochrony, więc teraz nauczycie się, jak być ochroniarzami.
A możemy zrezygnować?
Nie możecie. Błysk z lewej.
Co? A! To nie błysk! To boom!
Teraz twoja kolej.
Ekstra!
Jesteś niezły. Będziesz się nazywał Ironhead.
Tak jest, proszę pani. Pana. Pani?
A ty będziesz się nazywał Glut. Dobra, Ironhead. Pierwsze zadanie.
Tak jest, proszę pana. Pani. Pana?
Będziesz trenował gluta.
Nie!
Do dzieła.
Aaaa!
Zaczekajcie na mnie!
Co?
Zdecydowałam, że to ja będę prezydentem!
A dla mnie jest kostium? Nie mamy kostiumu zgniłego skunksa. A czemu jesteśmy zoo? Jesteście przyjaciółmi! Ty jesteś wilczek Wednesday! A łów? A ty słoniczek Dumbo.
Ale ja chcę być dinozaurem!
A ty owieczka Suzy. Super! Jestem owcą!
Całkowicie się z tym zgadzam.
A ty mój braciszek George.
A mi mówiono, że tu są potwory, a nie psychole.
A ty króliczek Richard.
No, to nie jest najgorsza rzecz, jaka mi się dzisiaj przytrafiła.
A ty pani krowa.
Sama jesteś krowa.
Chyba znowu nie mamy prezydenta. Wow. Zrobię dużo galarety. Ła, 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 ła! Jeszcze żadna świnia nie uciekła przed Mirką. <laughs> Krum, krum. O. Basen z piraniami, dynamit zamiast fajerwerków, strach na wróble nad łóżkiem każdego.
Przestań nam grozić! W porządku, zagłosujemy na ciebie.
Właściwie to nie były groźby, tylko obietnice, jako przyszły prezydent Akademii.
Co do diabła?
W takim razie nie zagłosujemy.
Ach, ten długi język.
Jestem gotów go skrócić.
Babciu, co ty robisz? Nie mam pestek!
Zamknij się, szaleńcu! Poznaję cię!
Znowu zapomniałaś wziąć swoich tabletek, prawda?
Dogonię cię i skopię ci tyłek! Zajmę się tobą! <laughs> To takie miłe, chcę się nim zająć. <laughs> Co to było? Wygląda na to, że ktoś wykorzystał sklerozę starszej pani, by przekonać ją, że nasz jest szaleńcem.
I kto to zrobił?
Ja.
Super.
Wciąż nie zdecydowaliśmy, kto będzie prezydentem.
Ja będę prezydentem Akademii.
Świetnie. A ty kto?
Heh, Złocicka.